Leci, leci, leci kosa, kosa, kosa! Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Dobra widzowie, słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku z moim widzem, słuchajcie, poprzedni odcinek był fatalny, ale ten odcinek musi być lepszy i widz ma na moim koncie 100 zł i zobaczymy, czy uda mu się zrobić kosę. Jak myślisz, uda ci się, czy ci się nie uda?
Ty, no powiem ci, że tyle razy co ja próbowałem, nie? To kurwa sobie nie wyobrażasz, no ale dobra. Masz 4K punktów tych eventowych, mogę sobie to wymienić?
No stary, no możesz, darmowe punkty
To dawaj, to dawaj, to dawaj, wymieniaj to wszystko.
możemy, ale na gemy idziemy, czy na...
Destiny Case. Nie, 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 Destiny Case.
Dobra, tu
Weź tam wpierdol 4K.
i tak za dużo tego nie będzie, ale...
Tutaj malutki dropik będzie, dwie dyszki.
No zobaczymy, zobaczymy.
Nie no, nawet nie.
No i widzowie, dajcie łapkę w górę, subika, no z 18 zł. Sprzedajemy.
No, no.
Dobra, dzienna skrzynka. Otwieramy. Kurde, no zobaczmy. Kurde. No tu są też ciekawe skiny, nie? Jak z Daily Case'a.
No ja wiem. O, 7 z
O, 8.
8.
8, 8. Dobra, no i już mamy, kurde, 20, 125 zł. 126. Co robimy, stary?
Dobra, to tak o, wypłacamy skina za 125, wychodzimy ze strony.
<laughs> Nie, no musimy kosę zrobić, nie?
Dobra, wchodź w tego Super Knighta. I pokaż tutaj procenty mi.
No ciekawe są procenty.
No kurde, są procenty. Dobra, otwieramy, otwieramy pojedynczo.
O! Ile to?
No, 25.
Dobra, profit, profit.
Dobra, jeszcze jedna. Dobra, mechanizator 7 dych.
O, co jest?
O kurwa! Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Co ty odpierdoliłeś właśnie w tym momencie, stary?
Ej, mi tak nigdy nie dropi. Ej!
<laughs>
Jeszcze!
Ja pierdolę, nie?
5 naraz.
Na pewno?
5! Dobra, nie, 3.
Stary oddała, to może zabrać, ale dobra, trzy możemy otworzyć. Dobra, weszło to.
Dobra, jestem P9.
Ja bym zostawił, nie?
No chuj, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Dała zajebiście, już 235 zł w sekundę, chłopie, nie?
O kurwa mać! Dobra, powiem ci tak o nie, ja bym może zajebał bitwę na stickery. Bo stickery mi ostatnio, w ogóle mogę się pochwalić, bo mi ostatnio dało stickera za 130 zł chyba, nie?
Na które stickery? Może na te?
Te droższe, no.
Ile walimy? Stówka?
I dawaj dwie, dawaj dwie, nie, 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 dawaj dwie.
Nie? Dobra, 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 no.
Za 4 dyszki na dwóch.
Dobra, ostrożnie teraz.
Może, wiesz co, poczekajmy może na... A bo chuj w sumie. Nie da.
Może ktoś dołączy, może ktoś dobije do nas.
Bo na graczy mi się wydaje, że więcej wygrywam jak na boty ogólnie. Nie wiem jak ty, jakie masz odczucia, ale...
U mnie nie ma różnicy, stary. Ja mam 1000 bitw przegranych, a 500 wygranych, to wiesz, kurwa. Dobra, ale żeby tu teraz coś sypło dobre... O, ho, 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 ho.
No i chuj dla niego.
No dobra, ale jeszcze jest nadzieja, nie?
Ale dobra, tutaj może się wszystko zmienić, no. Navi.
Ile to?
Oho, dla ciebie, ale ile to?
Kurwa.
Pokaż. Kurwa mać.
Ojebał o złotówkę, nie?
Ja pierdolę, jebany złodziej, kurwa. Dobra.
Dobra, stary, 195 zł.
Jeszcze jedna. Jeszcze jedna, ale kurwa inne skrzynki. Nie te gówno.
Można grubiej wlecieć, nie? Żeby już była pewna kostka czy coś.
Zjedź niżej. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Kurwa. No nie wiem, bym poleciał w Ginoldy V2, ale... Może w te nowe skrzynki Bungie.
E?
Box stop.
No to są takie chamskie procentówki, ale to nie wiem, jak myślisz?
Właśnie. Dawaj jedną AWP. Jednego populara.
No.
Po prawej. Wyżej. Tu jest 4 dychy. Wyżej. Jednego disco. Disco też fajnie mi oddawał. I jednego Gaila.
Galilek.
Wyżej.
O.
Dobra.
Stary, ja bym jeszcze ogólnie dodał taką jedną skrzynię.
No mów.
Mogę zasugerować, tylko ja nie wiem.
Może pro playera, pamiętasz jak oddał raz?
No, który to był?
Exos, nie. Michu to był.
Michu?
Mhm. Nie, czy Biali?
Nie, Michu to był, stary.
Biali chyba.
Mi się wydaje, że Michu.
Mówisz?
No.
Dobra. I co byś jeszcze dał?
Czekaj, była taka skrzynka, ale nie mogę jej znaleźć. Dobra, chuj, robimy.
Tyle?
No chyba z 10% glowsy, stary, jeszcze, nie? <laughs>
Kurwa.
Ale in możemy polecieć, nie? Albo stary profit w chuj, albo...
Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Ja kurwa czuję, że to nie, no jak...
To co? To co dodawać? Mamy 195 zł.
Dawaj jednego kurwa smart move'a.
No.
I mamy 153. Dawaj wyżej. I jednego hipsa tego. Chuj, rzucił się w oczy, to niech będzie. Albo nie, ten Fireshock, bo widziałem, że go otwierają.
Nie stać.
Nie, też.
Na to nie stać też.
Kurwa. To weź niżej.
Też czekaj, może tego Micha jeszcze jednego. Albo tego stickersy.
A może tego Small Ulikera? Nie wiem, co to jest nawet za skrzynka.
Dobra, no, a nie stać, nie stać.
Kurwa.
Kurwa, ile czekaj brakuje?
Ej, to weź tego jednego Galila usuń, jebać.
Galilka? Dobra.
No. I dawaj, bo nie widziałem tej skrzynki jeszcze.
Dobra, no to all in, all in. Lecimy.
No kurwa, żeby to dało, nie?
Na dwóch, nie?
Na dwóch oczywiście, bo tutaj nie ma co ryzykować.
Kurwa, zobaczmy, czy będzie kosa w tym odcinku, czy nie będzie. Na początek stary zajebisty miałeś.
Ja ci powiem, że ja raz zrobiłem dwa oliny i mi siadło, nie?
O, jeszcze jakiś gracz.
I zrobiłem fajny profit i przejebałem potem.
No zobaczmy.
Więc może...
No początek chujowy.
A no, początek AWP oczywiście. Skrzynka dwie dychy. Popular dwie dychy, uwaga.
Okej.
Kartel, dobra, jest kartel za 6?
Okej, dobrze, dobrze.
Za 5. Blisko czerwonkę, pokaż.
Disco, kurwa, ona potrafi, ona... O kurwa.
Jest dla ciebie, jest dla ciebie.
Dobra, myślałem, że... Dobra, jest git, jest git, jest git. Michu?
No i chuj. O kurwa, ale 5 dych dla ciebie chociaż.
Nie, no stary... Zajebiście jest póki co.
No ale chodzi mi o... Oho!
Dobra.
Nie, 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 to była skrzynka za 6 dych, to jest też kurwa.
To jest ta... Okej, ile to?
No i chuj.
O kurwa, ty!
Ale słaby profit, kurwa, mi chodziło o większy profit o wiele.
Nie no... No dobra, to sprzedajemy to. Sprzedajemy to, czekaj, czekaj.
Ja myślałem, że z tego wyjdzie naprawdę więcej, kurwa.
No dobra, ważne, że wygraliśmy, no, nie ma co się przejmować.
No ale dobra, no jest dobrze, jest dobrze. Dobra.
To nie, też nie to. Trzy stówki.
Ty! Ale mamy i tak fajny budżet. Dobra, dawaj jeszcze jedną batelkę. Za połowę balansu i wtedy all-in, jak nie wyjdzie to. Dawaj, robimy taką. Ty. Ja mam ogólnie pojebany pomysł, nie?
No.
<laughs> Dawaj może jakieś 10% pytanie.
10%.
O, na przykład The Emperor albo Dragon Fire. Takie tańsze.
No to mów.
Albo nie, dobra, nie, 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 bo jak mamy grę za połowę balansu, to to jest głupie w sumie. Nie, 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 wypierdol te 10% jedno. Z tym jebnięte. Mam lepszy pomysł. Zjedź niżej. Jeszcze, jeszcze. Stój. Wyżej trochę. I tutaj gdzieś była taka fajna. Czekaj. Nie, ona droższa była chyba trochę niżej. 42? No, te Fireshocki. I dawaj robimy taką.
To jest nowa jakaś.
3 Fireshocki. Dobra, i dawaj wyżej. I 3 stickery za dychę.
Na zadychę.
No, 156, połowa balansu. I na dwóch.
Dobra, to teraz taka bitwa. Kurde, no zobaczmy, zobaczmy. Połowa salda.
Mi się wydaje, że to może być dobra bitwa. Mi się wydaje, że to może być zajebista. O, jeszcze dołączył jakiś lamus.
No stary, jak ta bitwa będzie wygrana z fajnym profitem, to chłopie, jesteśmy w domu, nie?
Jesteśmy. Dobra, dla ciebie chyba.
O, super, super.
Tak jest.
No na zero skrzynka, na zero. Może jakiś tam lekki plusik.
Dla ciebie znowu.
Aha.
Oho, ej, co to jest?
No to tamten był ze Star Trekiem.
Aha!
Który nie.
Kurwa, jaki... Dobra.
Kurwa, dobrze, dobrze, jest dobrze.
Ale on też trafił.
Ale boję się tych naklejek, one potrafią sypnąć za 200 nawet. Ostatnio przecież stary z tobą za 200 mi wyleciała.
No. No pamiętam, jak graliśmy solo sobie tako. Kurwa, ej, ale nic nie daje w ogóle.
Mhm.
Ja pierdolę.
Ale mam chyba to mam.
Nie.
Ja pierdolę, nie mam.
Kurwa mać. Dobra, wiesz co?
Stary, dobra. No, ale im trzeba.
Robimy jeszcze tak. Nie, no, robimy jeszcze tak o. Może kurwa jedna skrzynka.
Stary, tyle.
Stary.
No.
Mysterious jakiś.
Mysterious.
Albo pewnie, chociaż nie, jedna skrzynka może być chujowa, co ty sądzisz?
Stary, ja bym zaryzykował, nie?
Mówisz?
No.
Dawaj Pewora może, co?
Dobra. Stary, trzech? Dwóch?
Dawaj no, dawaj trzech.
Dobra, no, Ali, no.
Dobra.
Ali, no trzeba, kurde.
Ja tak jeszcze nigdy nie robiłem, nie? Ja tak jeszcze nigdy nie robiłem. Mam nadzieję, że to kurwa będzie dobry pomysł.
Kurde, no oby coś dobrego siadło. Czekaj, bo tu mamy... O stary, no to są fajne procenty, kurwa.
No, widzę właśnie, ale... Proszę. Jaka cisza.
O kurwa mać.
Kurwa, MP9, no. Skrzynka za stówę daje MP9 za 500.
Ja pierdolę. Kurde, no długi odcinek, długi.
<laughs>
Koniec końców było blisko, ale się nie udało, widzowie, więc ja się z wami żegnam.
Ej, a teraz sobie tak wyobraź. MP9 do ciebie? Ja automatycznie jest kos.
No tak, no.
No.
Dobra, widzowie, siemano.
Ja pierdolę.
Do następnego.